Macie ognia?
No.
Będziemy palić papiero. O!
Ognia.
<laughs>
Masz już normalnie. Weź se. Weź se ognia.
No działa się kurwa banią jebana.
Co jest kurwa? Kurwa jest?
Chłopie.
Nie, bo kurwa gruby jest z nim ziomek, wiesz?
Tak?
No, znaczy on się z nim kumpluje.
Nie, ja zabrałem mu telefon.
Nie, gruby jest z nim ziomek. I oni się tak jakby kurwa przyjaźnili i on gruby, gruby mi mówi, że się nie chce wpierdalać.
A może kurwa to... Tak?
Ale ja mówię, że ja go nie znam. I mówię mu chuj, jak cię wyjebę, no to chuj, to, to wiem go. Czy pana niego stary. Za bandy, kurwa.
Chłop też. Jak chłop mnie opluł, ja go też oplułem, jebać go.
No tak, no prawilny stary.
Ale ty, ty.
No zaraz.
No dobrze, że stary, no oplucie też oplułeś, no kurwa.
No i dobrze, a co on ty?
Pokazałeś poziom, stary.
Dobrze. Calculations, no stary kurwa. Ty go znasz, no się?
Ta.
A ja już widziałem.
Ja patrzę, awanty. Podbiegam od tyłu, patrzę do ciebie podbiegam.
Hmm.
No no dobra. Kurwy. Go wzięły. No jest najebany chyba.
A to małolat jakiś filmik kręcił, nie?
Ja mu zablokowałem, nie nic nie będę widać.
No. Tak?
Nie.
Wykasowałeś mu?
No.
Było mu nie kasować.
Nie, ale zasłaniałem go.
Jak tam było już ten. No już.
Ja też do niego podszedłem, stary. A temu grubemu to z bani wyjebałem, bo nie odebrał, no.
Jakiemu?
No tam to było dwóch łebków kurwa pod śmieszy.
I co mówiło?
Nic, mówił, że zostaw go, bo było od niego.
A wiesz co ten łepek do mnie? Podchodzę, podchodzę do tego, co miał czapkę, co nie? I mówię, no co gościu, on, wiesz skąd jestem? Z ruchu.
Co? Nie bać typa.
Gdzie siedzę? Skąd nie stałem? No ten gruby, co nie nagrywa? Odepał mnie, to mu bani wyjebałem normalnie.
Ten gościu mnie strasznie chował, kurwa.
A czemu nie widać mojego ekranu?
Chuj, zaciąłeś kurwa.
Pies zobaczył, że mnie do góry bierzesz, to ten. Tak to by mnie też zawinęli, nie?
No bywa no. Tak to jest, mówię ci, jak się ma druidów w teamie.
Nie, myśmy to wyjaśnili.
Ta, druid mnie się ochał.
Telefony, telefon taki, że dziewiętnaście procent baterii i zaraz nam to się skończy. Jak nie dojdziemy do auta, do ładowarki. Palca rozjebałeś, Rafon. Gdzie? Gdzie rozwaliłem rękę? Ty chory.
Rozjebałeś się?
Nie, nie rozwaliłem żadnej ręki. Poka kumpli. Nie ma kumpli. Kumple z przodu idą tym razem. Mogłeś mu najebać. Nie mogłem, bo już policja wjechała od razu. Od razu. Chłop mnie tylko do góry wziął, odsłonił mnie na bok i powiedział, że Rafon coś tam, coś tam, a ja kurwa ścisnął mnie. Nasz chłopak nasz mnie ścisnął, żeby wiesz, żebym nie robił dymu. Jak ty, Rafon, zbroję obsrałeś. Ty chyba, gościu, ob- obsrałeś zbroję. Później, no. Stary, obsrałeś zbroję na internecie, pozdrawiam cię. Siema mordeczko, pozdrawiam. Pozdrawiam cię, Gajcu. Jak na I E M-ie. Gówno ten I E M.
Chujowo było.
Gówno w chuj, sraka w chuj, kurwa.
Chujowo. Chujowo było.
Kubkę.